Szóstego maja maturzyści już po raz trzeci przystąpili do egzaminów, tym razem pisali test z języka angielskiego. Jak im poszło? O to pytaliśmy uczniów pierwszego liceum w Limanowej. Jak wam dzisiaj poszło? Język angielski wasza mocna strona, czy nie?
Yy, Myślę, że moja mocna, ale ogólnie rzecz biorąc, yy, był test bardzo, no, żałośnie łatwy.
A tobie jak poszło?
Elegancko. Bez problemu.
A jak przygotowywaliście się do matury?
Normalnie jak każdy, biorąc udział w lekcjach i tyle tylko.
A ty?
No, szkoła jedynie i dziękuję bardzo.
A dzisiaj stres, czy, czy już może trzeci dzień to nie?
Nie, zero stresu.
Mnie biologia dopiero czeka, to jest stres, a tak to lajtowo.
Dobra, jak wam dzisiaj poszło?
Dobrze, aczkolwiek y, bardzo dobrze.
Mi też. Nie, ja miałem straszną spinę. Zawsze przed maturą y, bardzo się bałem, że nie zdam, że y, zrujnuję swoją przyszłość.
A jak myślisz, zdasz wszystko?
E, pewnie.
Tobie jak poszedł polski, matematyka?
No, polski to myślę, że może być kiepsko, aczkolwiek reszta bardzo dobrze.
Jak ci dzisiaj poszło?
E, Dzisiaj no, z, jestem najbardziej zadowolona z, e, jak do tej pory e, spośród tych wszystkich matur, które pisaliśmy.
Język polski, matematyka jak ci poszły?
Język polski też w miarę dobrze. Brałam wiersze, ale poszły mi one całkiem dobrze. No, z matematyki wczoraj nie zrobiłam dwóch zadań otwartych, ale ogólnie też nie było najgorzej.
A jak się przygotowywałaś do tegorocznej matury?
No, do tegorocznej matury, no dotychczas, no to <laughs> powiem szczerze, z angielskiego wczoraj wieczorem jeszcze sobie przypomniałam, jak się pisze list i, ta, i tak, te krótkie formy wypowiedzi, a poza tym no to jakoś nie przygotowałam się specjalnie. No, do, do matematyki powtarzałam już wcześniej, a z polskiego też jakoś niespecjalnie przeczytałam kilka streszczeń, no i, no i tyle.
Dzisiaj rano wielki stres, czy może już jako trzeci raz to nie?
Właśnie nie wiem czemu, ale dzisiaj największy. Nie obawiałam się tak z, y, tego egzaminu dzisiaj, ale jakoś tak stres przyszedł sam i nie wiem, ale poradziłam sobie i było całkiem nieźle.